Za momencik zaczynamy spotkanie Rekordu Bielsko-Biała z Legią Warszawa. Mateusz Ferreira do Panesza. Panesz, Panesz, ładnie to zrobił Panesz! No brawo! To była hiszpańska fantazja i otwarcie wyniku jeden do zera dla Rekordu. Ale to też brawa i, i szacunek dla, dla Game Lepszy Artsoft za tak dobrze rozegrane spotkanie. Teraz Delgado nie miał z czego uderzyć. Michał Marek wypychany przez Mykitę Storożuka, ależ teraz ładnie. Ignacio Casillas, brawo. Lele. Żmijewski. Marek. Proszę kontra Rekordu. Pawlus i dobrze Casillas. To czwarty celny strzał już w tym spotkaniu oddany przez Rekord, a teraz gol! dwa do zera z rzutu rożnego. Szansa dla Rekordu i to jest trzy zero. Pawlus wykańcza zespołową akcję. Gratuluję mu Stefan Rakić. Dela z Nawratem. Surmiak. Szeroko, Krzempek. Z powrotem do Surmiaka. Legia rozciągnięta w obronie. Dużo biegają zawodnicy z Warszawy. Tyle, że Rekord potrafi sobie z tym poradzić, tak jak teraz Surmiak i teraz no samobój. Andre Luis, świetna akcja rekordzistów, wyszedł z tego pressingu. Odebrana piłka, rusza już Rekord. Michał Marek szeroko, Krzempek i jest pięć do zera. Wzorowa kontra. Podanie, strzał, nie ma gola, dobitka Dela nie trafia. Tutaj chyba huknął z prawej nogi Erik Panesz. Delgado. Casillas z powrotem do Delgado. I uderzenie broni Nawrat. Twarda walka o piłkę, Andre Luis wygrywa. Luis, no i Nawrat z trudem, ale broni. Jeszcze strzał, Nawrat odbija, brawo.
Oj, teraz ładnie tutaj dostrzeżony Pawlus. Ładnie teraz Pawlus. Pawlus znowu nie ma. Rzut rożny dla Rekordu. Uch, mocny strzał, ale obok. No i Krzempek trafia. Musiało tak się teraz to skończyć, bo piłka spadła mu idealnie pod nogi po tym odbiciu się w zasadzie od Pawlusa. Cóż może powiedzieć po takim meczu Manuel Granados. Trzeba go dograć do końca i po prostu, tak mi się wydaje przynajmniej, patrzeć już na kolejne spotkanie. Nie ma co rozpamiętywać tego meczu. Banesz teraz na raty, nie ma gola. Rzucamy okiem zatem na inne spotkania. No czerwono w Przemyślu, dwie czerwone kartki. W zasadzie dwie minuty po sobie. Najpierw Eurobus, potem Konstrakt z tą kartką, a teraz Dela, mięciutko i siedem do zera. Trafia zawodnik oznaczony numerem cztery. Strata, szansa dla Bielska i jest osiem do zera. osiem do zera Krzempek do Surmiaka. No i tak to się kończy. Koniec meczu osiem do zera. Wysoka wygrana rekordzistów, bezproblemowa. Tak jak powiedziałem wcześniej, mecz bez większej historii i po prostu wygrana faworytów.